No i w końcu doczekaliśmy się. Borderlands trzy stało się rzeczywistością. I całe szczęście, ponieważ udało mi się ograć nieco Borderlands trzy. No i to, co zobaczyłem, mi się bardzo spodobało. Nie grałem zbyt długo, do ogrania miałem taką jedną misję, która składała się z dwóch lokacji, jednej otwartej, drugiej zamkniętej, a do tego na koniec mogłem sobie powalczyć z bossem. I tak naprawdę, szczerze mówiąc, jeżeli miałbym podsumować to, co zobaczyłem, to to są Borderlandsy, po prostu niewiele tutaj się zmieniło, jest tylko lepiej, to znaczy to wszystko jest wykonane z takim większym pietyzmem. Graficznie również styl został zachowany, ale jest on ostrzejszy, strzela się bardzo dobrze, w sumie jeszcze lepiej niż w Borderlands dwa. To strzelanie jest o wiele bardziej mięsiste, czuć o wiele bardziej to strzelanie, ten każdy strzał praktycznie ma swoją wagę, którą możemy zobaczyć i poczuć zarówno wtedy, kiedy my strzelamy do przeciwnika oraz w kwestii tego, jak przeciwnik się zachowuje wtedy, kiedy te strzały otrzymuje. Headshoty strzela się niesamowicie przyjemnie. W ogóle korzystanie z broni jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o rdzeń rozgrywki, no nic się nie zmieniło, wszystko jest takie samo, tylko trochę bardziej podkręcone. Fragment, który ogrywałem, nie był zbyt trudny, ale podejrzewam, że jest to po prostu konsekwencja faktu, że jesteśmy na targach, a poziom trudności gier na targach jest zazwyczaj znacznie obniżony. Nie zginąłem ani razu, a z umiejętności Second Wind, czyli tej takiej bardzo znanej z Borderlandsów umiejętności, która pozwala nam po zabiciu przeciwnika wstać i odzyskać trochę utraconego zdrowia. Powraca charakterystyczny dla całej serii humor. Lokacja, w której przebywaliśmy, jest świątynią głównych przeciwników w Borderlands trzy, to znaczy bliźniaków Calypso. Ta świątynia wygląda jak jakiś taki konglomerat niepasujących do siebie elementów, ale jest tutaj duży nacisk położony na, e, wiecie, taką satyrę troszkę z youtuberów, z tego, jak e, funkcjonują internetowi celebryci. Pada nawet takie stwierdzenie z ust antagonistki: like, subscribe and obey.
Don't forget to like, follow, and obey.
A głównym bossem, który będzie naszym przeciwnikiem w tej lokacji, jest streamer. Jest gość, który streamuje wszystko, streamuje swoje zbrodnie, rzeźnie i tak dalej. Nazywa się Mouthpiece i na końcu właśnie z nim będziemy walczyli. Oczywiście jest masa przedmiotów, masa lootu, to się w ogóle nie zmieniło. Możemy w każdym miejscu praktycznie znaleźć jakieś skrzynki, e, jakieś kasetki z pieniędzmi. Ja w trakcie tej piętnastominutowej rozgrywki znalazłem masę broni. Oczywiście większość to była broń śmieć, e, z której nie korzystałem, no bo kto w Borderlandsach korzysta e, z broni, która nie jest przynajmniej rzadka. Tak więc tutaj po prostu sobie popatrzyłem na statystyki, które się generalnie nie zmieniły. Same bronie również e, są dosyć szalone i tak jak na przykład w Borderlands dwa mamy kilka trybów strzału, czyli na przykład karabin, który jednocześnie strzela promieniami laserowymi. Masa borderlandsowej dziwności, która jest znajoma i bardzo przyjemna e, dla osób, którym oczywiście odpowiada ten typ absurdu, ten typ humoru. Mi to odpowiada, ja się naprawdę dobrze w tym świecie czułem. To znaczy, tak jakbym odwiedził starego przyjaciela, którego nie widziałem po, ki- przez kilka lat, nie odzywaliśmy się do siebie przez kilka lat, a tu nagle spotykamy się, no i zaczynamy rozmawiać i czujemy się tak, jakbyśmy się widzieli wczoraj. Żeby jednak nie było, coś się zmieniło, a mianowicie największą nowością jest chyba system rozwoju postaci, to znaczy to nie jest jakaś wielka nowość, ciągle mamy trzy drzewka e, skilli, trzy drzewka, które sobie rozwijamy niezależnie, e, możemy między nimi przeskakiwać i tak dalej, ale do każdego drzewka danej postaci dołączony jest aktywny skill, aktywna umiejętność. Wcześniej i w jedynce, i w dwójce, i w pre-sequelu każda postać miała jedną e, aktywną umiejętność. Tutaj tych umiejętności jest więcej, trzy bodajże, no i możemy sobie te umiejętności z tego, co udało mi się pograć i zobaczyć, zmieniać. Ja zdecydowałem się zagrać Syreną, no i Syrena ma takie umiejętności jak chociażby takie pieprznięcie z góry, wiecie, tak wyskakuje w górę, wali swoją mocą i zadaje obrażenia wrogom dookoła, ale na przykład ma również taką umiejętność jak umieszczanie tych przeciwników w stazie, dzięki czemu oni są nieruchomi, nieaktywni, no i można z nimi zrobić praktycznie co tylko się chce. Albo e, poprosić, żeby nasz kolega z drużyny, bo oczywiście kooperacja będzie w Borderlands trzy, e, poprosić kolegę, żeby to on się nimi zajął. Dlaczego by nie? Bo wiecie, przyjaźń, wszyscy się kochamy, kochamy strzelać razem do wrogów. Nie powinienem chyba tego mówić. I umiejętności, które mają te postacie, to nie jest żadna powtórka z poprzednich części, nie. Są unikatowe i różne od tego, co widzieliśmy wcześniej. Na przykład jedna z postaci może przywołać wielkiego mecha, który może jednocześnie używać dwóch aktywnych umiejętności naraz. Mamy postać, która tworzy swojego klona i między tym klonem może sobie przeskakiwać do woli, tak więc nadaje jej to takiej elastyczności i mobilności, jeżeli chodzi o panowanie na polu walki. Nie byłem zbyt pozytywnie nastawiony po zwiastunach, były one dosyć sztywne, ale płynność rozgrywki, płynność strzelania i przyjemność, która płynie z tego strzelania, Zdecydowanie sprawiły, że no, czekam na trójeczkę. Czekam, aż będę mógł w końcu wskoczyć w ten świat, który nie będzie się już ograniczał tylko do Pandory, ale do kilku różnych planet, pomiędzy którymi będziemy mogli sobie swobodnie podróżować. Tak przynajmniej z zapowiedzi wynika i z tego, co powiedział nam deweloper. Jeżeli te piętnaście dwadzieścia minut, które spędziłem z Borderlands trzy, jest dobrą próbką tego, co zaoferuje nam gra, no to możemy liczyć na naprawdę kapitalną odsłonę serii. Do usłyszenia, cześć!